Dzięki za ten, y, róg kozi, znaczy róg, y, kozi, jaki kozi, co jest? Ale fajna pioseneczka leci w, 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 ja, ja chyba, chyba lubię już tą grę. Patrzcie, wyłączę piosenkę Spotify'a. Słyszycie? Ale fajne, przyjemna taka. Wow, ale pozytywna. Takie uaa, fajne. Co sądzisz o naszej grze, że jest głupia i nie wiem, jak w to można grać. A, już poziom dwudziesty piąty mam? Jak to? Proszę grafa, nie dam ci. Elo. To jest look Pstorencjusza, okej, czyli ty tak wyglądasz, a i tak szczerze chyba masz go gorszy look ode mnie, tak szczerze. Tak szczerze masz gorszy look ode mnie, moim zdaniem. Jarek też ma moim zdaniem gorszy look ode mnie, a ja zrobiłem taki byle jaki, taki na szybko, tak szczerze. A moim zdaniem macie gorszy od mojego. Nie wiem, co, co wy. <laughs> Nie pościgaj się. Ładny? Twój jest żygowy. No, powiedział gość z fioletowymi ustami. Dobra, i kwiatkami na głowie. Weź ty. Od mojego Luka spadaj. Widziałem. <laughs> Ale słabi są, ale słabi są. Beka z was. Wy nic nie potraficie. Ale, <laughs> ale mam z nich bekę. Wanilia to... To jest... Y, wanilia to jest y, takie posypka jakaś do ciasta. To jest orchidea chyba. A nie wiem, co to jest orchidea, ale... No, <laughs> ale jestem mądry. Ja jestem dobry. Ne- nerki? <laughs> Ale jestem mądry. Jak nerki? Serio? Aha, dobra, to nieważne. Która rasa kosmitów pojawia się w Star Shreku? Jakim Shreku? No nie, no. Największy na świecie przemysł filmowy pod względem liczby produkowanych filmów to jest Hollywood, Dollywood, Bollywood, <laughs> Bollywood. Ale pro jesteś, no. Co? Bollywood? Jest takie coś? Western zrobiony we Włoszech ma specjalną nazwę. Western? No to bolognese to, to jedzenie, taki sos, a spaghetti to spaghetti, a bruschetta to nie wiem, co to jest. To chyba spaghetti? A co to jest western? Co oznacza western? Gatunek filmu. Aha, spaghetti to jest gatunek filmu, dobra.